Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałam Wam zaprezentować wykrojnik od Craft Passion. Jest to wykrojnik stokrotek, jedna z ostatnich nowości, jakie się pojawiły. I chciałam Wam dzisiaj pokazać ten wykrojnik, dokładnie powiedzieć, jakie ma wymiary i pokazać cztery sposoby, w jaki sposób można przygotować kwiatuszki z tego wykrojnika. Będą to kwiatki z papieru. No to tak, zaczynamy. Jak widzicie, ja już sobie tutaj przygotowywałam wycięte elementy, dlatego żeby było szybciej, żebym nie musiała Wam tutaj przed kamerą wycinać. Mamy w zestawie trzy wielkości stokrotek i do tego środeczki. Mój już był używany, dlatego jest porozdzielany. Już Wam mówię, jakie mają wymiary. Fajnie, że mają trzy różne wymiary, dlatego że można ich użyć do mniejszych kompozycji, do większych kompozycji, mieszać między sobą, więc naprawdę jest to bardzo ciekawy wykrojnik. 5,5 cm średnicy ma ten największy, średni ma 4,5 i ten będzie miał chyba 3,5, jeśli dobrze pamiętam. Tak, 3,5. I do tego macie taki wykrojnik z środeczkami. Fajne jest to, że on jest połączony ze sobą, dzięki czemu po prostu nie musicie się bawić z każdym takim malutkim oddzielnie. Największy ten środeczek ma centymetr, potem ten średni ma około 8 mm i ten malutki, najmniejszy ma około 6-7. 8. Tak. I tak się to prezentuje. Naprawdę bardzo fajne rzeczy można zrobić, bo wiecie, to jest wykrojnik stokrotki, ale tak naprawdę nie tylko same stokrotki można z niego zrobić. Można zrobić kwiaty takie bardziej warstwowe, takie puszyste. Ja Wam pokażę dzisiaj tylko kilka inspiracji, ale myślę, że jeżeli lubicie robić kwiatki, to z pewnością wiele różnych pomysłów do głowy Wam przyjdzie. Pierwszy taki najbardziej prosty, najszybszy sposób to jest po prostu wziąć dwa razy wyciętą stokroteczkę i posklejać ją ze sobą. Ja już Wam pokazuję, w jaki sposób ja to robię. To jest świetny pomysł do Takich prostych, płaskich kompozycji. Moja pierwsza propozycja jest właśnie taka bardzo, bardzo prosta. Naprzemiennie. I tutaj mam duży, więc sobie nakleję od razu duży środeczek. Stokrotki to jest świetna opcja, jeśli chodzi o kwiatki na tę chwilę. Takie letnie, wiosenne projekty bardzo dużo zyskają dzięki dodaniu takich stokroteczek. I pierwszy tak naprawdę płaski kwiatuszek mamy już zrobiony. Proste, prawda? On może być zupełnie płaski, a możecie sobie go troszeczkę, jeśli chcecie mieć odrobinkę przestrzenną pracę, w ten sposób zrobić. On już wtedy nabiera tej puchatości, jest bardziej przestrzenny i nadal bardzo fajnie się prezentuje, a prawda jest taka, że nie wymaga to od Was żadnego modelowania. I mamy fajny kwiatuszek. Oczywiście można zrobić taki z większą ilością warstw. Zaraz Wam też pokażę właśnie ten sposób, jak to wygląda. Tutaj przygotowałam sobie właśnie 3 kwiatuszki i będę je tak naklejać niezupełnie od razu zachodzące na siebie, tylko tak powiedzmy w 1/3. Już Wam pokazuję, o co chodzi. I dzięki temu ten nasz kwiatuszek też będzie taki bardziej puchaty. Czyli teraz nie tak, żeby mi zakrywało całość, ale tylko troszeczkę. O, w ten sposób. Widzicie? Tu mi zostały takie odstępy i teraz właśnie kolejną warstwę nakleję sobie właśnie w ten sposób, żeby już zakryć całkowicie. I tutaj mamy malutki, więc nakleję sobie ten najmniejszy środeczek.
Dziś pokażę Wam tylko kwiatki z papieru, natomiast jeżeli ktoś lubi tworzyć z foamiranu bądź z materiału, to ten wykrojnik też bardzo ładnie wygląda, właśnie przygotowany z takich materiałów. Mi z foamiranem niestety jest mocno nie po drodze, <laughs> nie polubiliśmy się, pomimo kilku prób. I teraz zobaczcie, ten sam motyw, jeśli chcemy mieć płaski, to na płasko wygląda fajnie, natomiast jeżeli chcemy mieć bardziej taki przestrzenny kwiatuszek i ślicznie wygląda, czyli tak dla porównania, tu mamy z dwóch, a tu z większej ilości, z trzech warstw. Naprawdę uważam, że jeśli chodzi o te kwiatuszki, to każdy wygląda na swój sposób ładnie. Teraz Wam pokażę też na płasko, ale w taki sposób dwa większe, jeden mniejszy, czyli tutaj mam te dwa największe i jeden średni, bo też daje to ciekawy efekt. I tu przyklejam normalnie naprzemiennie. I tutaj też tak samo naprzemiennie, tylko mniejszy. Zakończyłam średnim, więc średni sobie przykleję. Środek. Ok. I zobaczcie, też bardzo ciekawie to wygląda, kiedy wielkości tych płatków są zróżnicowane. I dokładnie tak samo jak w tamtych możemy się pobawić i sobie je pozagniatać, pozaginać. I są wtedy bardziej puchate. Ok. I teraz spróbujemy sobie jeszcze uformować te kwiatuszki. Mam tutaj dwa średnie płatki. I teraz dłutkiem od spodu delikatnie, bardzo delikatnie sobie tak przejeżdżam, może tym większym. Nie chcę bardzo, żeby mi powstała taka Mocna kreska przez środek, dlatego to dłutko jak najbardziej dopasowane do płatka. Stokrotki przeważnie są białe, tak mi się wydaje. Dlatego to jest też fajny sposób na to, żeby sobie wykorzystać na przykład jakieś białe resztki papieru, które nam zostają. Praca przy tych kwiatuszkach idzie bardzo szybko, bo tak naprawdę nie wymagają one nawet kolorowania. Chociaż oczywiście jak najbardziej można to zrobić, jeśli ktoś chce. O, i teraz środeczki wypycham. I przez to powstały mi takie bardzo wypukłe, przestrzenne. I będę dokładnie tak samo teraz je wklejać, jedno w drugie naprzemiennie. I widzicie, jeśli się robi te kwiatuszki z białego papieru, to praca idzie naprawdę bardzo szybko. Tak wygląda z podwójnego. Myślę, że bardzo fajnie, chociaż wiecie co, ja tu mam jeszcze jeden średni mi został, więc ja sobie go jeszcze też dokleję. Skoro kwiatuszek już jest przestrzenny, to żeby był taki mocno puchaty. Tutaj sobie muszę pomóc. O. I naprawdę fajny efekt to dało. Fajnie to wygląda. Nasza stokrotka jest taka warstwowa. I tutaj zastanawiam się, czy ten większy, czy ten mniejszy przykleić. Oj. Te małe są naprawdę małe, ale chyba sobie ten mniejszy przykleję. Dlatego, że ja tutaj ten środek ścisnęłam tak do środka, więc ten by mi się pogniótł, ale oczywiście można sobie go też uformować. Ja sobie tutaj wezmę może pęsetkę i pęsetką.
Ok. I wygląda w ten sposób. Jest taka bardzo przestrzenna. No też mi się podoba ten efekt. A tutaj mamy taką pojedynczą. Zastanawiam się, czy takie pojedyncze to mi się bardziej kojarzą z takimi dziecięcymi pracami. Chociaż jeżeli na przykład do kart ATC potrzebujemy wykorzystać, myślę sobie, że taką pojedynczą też można spokojnie zrobić. Czyli zobaczcie, mamy jeden komplet wykrojników i tak naprawdę wiele możliwości na tworzenie kwiatów. Mamy płaski, taki podwójny, mamy z większą ilością płatków. Te na płasko można sobie podnosić, dadzą nam delikatną strukturkę, nie strukturę. <laughs> Co nam dadzą? Taką przestrzenność. O. Tutaj mamy dwa większe, jeden mniejszy i też tak delikatnie podniesione. No i tutaj mamy już wygnieciony, bardzo przestrzenny. Myślę, że będzie pięknie wyglądał na różnych pracach. Nie mam w tym momencie pracy, którą tworzyłam właśnie z tymi kwiatuszkami. Natomiast wstawię Wam tutaj zdjęcie tej pracy, żebyście widzieli przykładowo, jak może wyglądać właśnie już na gotowej pracy, na takim projekcie z tymi płaskimi kwiatuszkami. Więc jeżeli jeszcze się zastanawiacie, czy warto mieć taki wykrojnik, to ja uważam, że jak najbardziej warto. Pomysłów i możliwości wykonania jest wiele. Tak naprawdę można też sobie przecież pofarbować te kwiatuszki i wtedy mamy takie polne kwiatuszki w różnych kolorach. One niekoniecznie muszą być białe, tak jak ja Wam tutaj pokazywałam. No natomiast wiem, że kwiaty zwykle bywają czasochłonne, a tutaj macie taką opcję zrobienia ich naprawdę szybko. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie kwiatuszki, czy może już korzystaliście z tego wykrojnika. Jeśli nie, to Was zachęcam, żebyście sobie spojrzeli na niego. No i czekamy na Wasze komentarze. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym filmiku, kochani. Pa!